W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo Panno, niepokalanie poczęta, klękamy przed Tobą, mając w pamięci wszystko to, co dla nas zrobiłaś. Uratowałaś całą ludzkość przed wiecznym potępieniem, rodząc naszego Pana Jezusa Chrystusa, dzięki czemu każdy z nas ma szansę na prawdziwe życie, na wejście do Królestwa Bożego. Tak bardzo dziękujemy Ci za Twoją wielką rolę w odkupieniu nas wszystkich, za to, że zawsze zgadzałaś się z wolą Bożą. Duchowa Różo, która objawiłaś się przed wieloma laty, która głosiłaś piękno Godziny Łaski i dnia ósmego grudnia. Dziękujemy Ci, że w swej łaskawości uczysz nas, jak żyć godnie, jak pracować nad sobą i jak pozbywać się grzesznych zwyczajów. Dziękujemy, że Twoje serce pełne jest najgłębszego miłosierdzia i najpiękniejszej miłości, której nigdy nikomu nie odmawiasz. Dziś wsłuchujemy się w Twoje słowa i błagamy Cię o łaskę nawrócenia dla siebie, swoich bliskich i wszystkich naszych bliźnich. Prosimy o łaskę nawrócenia dla całego świata. Błagamy zwłaszcza za tych, którzy są najdalej od Pana Boga, którzy obrali sobie za cel niszczenie Jego przykazań, których napędza agresja i zło. Prosimy, odmień ich wszystkich. Odmień oblicze współczesnego świata, by w każdym miejscu na ziemi zapanował pokój. Maryjo, błagamy Cię o miłosierdzie dla nas i naszych rodzin. Ulituj się nad nami grzesznymi. Przepraszamy, że tyle razy krzywdziliśmy Twoje serce, dokonywaliśmy złych wyborów, żyliśmy pogrążeni w duchowym lenistwie, bez chrześcijańskiej miłości, bez wybaczenia, bez uczynków miłosierdzia. Wszyscy bijemy się w piersi i postanawiamy poprawę. Wyznajemy Ci miłość i zawierzamy Tobie całą ludzkość. Ty jedna możesz nam pomóc. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!